Dzień dobry, dzisiaj na róż rzucamy króla Atlantyku i polskich stołów, łososia. Łosoś od wielu lat króluje na polskich grillach ze względu na swój niepowtarzalny smak oraz wartości odżywcze. Udało mi się kupić piękną półtuszę, dlatego wcześniej ją pokroiłem w dzwonki i posoliłem kilka godzin temu. Są różne szkoły, niektórzy twierdzą, że rybę należy solić tuż przed grillowaniem, ja natomiast wolę rybę posolić nawet do 24 godzin przed obróbką cieplną. Według mnie lepiej nam odda smak niż ryba posolona tuż przed grillowaniem. Do mojej marynaty proponuję cytrynę, całą razem ze skórką, zaraz Wam pokażę, jak to zrobię. Olej, słodką paprykę oraz świeżutki koper. Ścieramy naszą cytrynę aż do samego miąższu. Dzięki temu, dzięki sokom zawartym w skórze, nasz łosoś będzie miał jeszcze bardziej bogaty i wytrawny aromat, wykwintny aromat. Lubię używać wyciskarki. Wydaje mi się, że uzyskujemy wtedy więcej soku niż przy wyciskaniu ręcznym. Wlewamy sok do skórki, trochę słodkiej papryki, ze dwie łyżeczki, trzy. Trzeba będzie to wymieszać i dodać świeżutki, pachnący koperek. I tak przygotowaną marynatą nacieramy naszego pięknego łososia. Nacieramy go ładnie z obu stron i odstawiamy na przynajmniej godzinę.
Warto przed grillowaniem posmarować ruszt żeliwny olejem o wysokiej temperaturze dymienia, dlatego że dzięki temu ryba będzie mniej przywierać. Ponadto pilnujmy temperatury grillowania i pilnujmy czasu grillowania nie dłużej niż 4 minuty z każdej strony. Wyjmujemy rybę jeszcze nie całkiem upieczoną. Dlaczego? Dlatego, że po grillowaniu jeszcze parę minut, około 5 minut, ryba sobie dochodzi i jeszcze trwa proces obróbki cieplnej i ryba się jeszcze piecze, gotuje, robi. Ten przepis oraz masę innych przepisów, nie tylko na ryby, znajdziecie na stronie activagrill.pl. Na tej stronie również możecie zamówić i dostarczyć sobie do domu taki grill oraz całą masę innych oraz akcesoriów do grillowania. Polecam Activa Grill, przepis na udane grillowanie.